Mhm. A potem, żeby się do pana odezwać, czy jak? Okej, ta świeczka może nas jeszcze uratuje. Jeszcze dziesięć sekund. Okej, jeszcze mamy szansę. Dobra, nie mam czasu tego oglądać, bo jadę na lotnisko. Także zostawiam trade'a i zobaczymy. Okej, jeszcze mam chwilę. Dobra, trzymam ten trade do dwudziestej drugiej. Zobaczcie, ile tu złapało kupujących. I powinniśmy wybić to osoby stąd. Dobra, już nie mogę obserwować, bo jadę na lotnisko.